Wszystko już jest? Siema. Wiem, że czekałeś. Jedziemy dalej z historią, która wreszcie wyszła poza zwiedzanie jebanego ciemnego lasu na taki wątek delikatnie fabularny, pojebany, ale ciekawy. Mi się podoba. Zacząłem, boję się, ale mi się podoba.
Look for it.
W poprzednim odcinku byliśmy porwani. Pojebane, co się stało. Porwali nas.
It's all rotten. But how?
Czekaj, czekaj.
It would have taken years for it to get this bad.
Jak ty, gościu, jesteś ubrany? Na twojej koszulce wzór jest sprany. Kup sobie nową z dychą na klacie, a starą przerób staremu na gacie. Yo! Mam posprawdzać różne rzeczy. Wiemy, kto jest oprawcą, tak? Oponenta już znam. No i ładnie. To jest coś chyba o mnie, jakaś moja kartoteka, czy co to tam jest, nie? Uff, a ja tak, dzieje się. Tu co mamy? Deskę mamy. Ale jeszcze tu po koło ogniska się przejdziemy. Gdzie ty jesteś, piesek? A tu. Kurwa, na drzewo patrzysz? Co, ja mam tu rękę wsadzić? Ej, kamerę znalazłem. A mnie coś złapie za rękę, nie uwierzę. Jezu, jak to strasznie wyciągałeś, gościu. Sprawdź, czy coś jest nagrane. No bo jednak spałem, tak? To on może coś tu nagrał.
That son of a bitch.
O.
Listen, Ellis. This is nothing personal, really. I'd kill you right then and there, I swear, but she... she wants you. She didn't say anything about the boy. So look, here's the boy. Here's the knife. Here's what I want you to do. Go to the tree. You know which one. Gather a few of those white branches. Simple, right? Now let me sweeten the deal. Do as I say, and I'll lead you right to my little corner of the woods, so we can chat, man to man. Fucking bastard. Wait, what the hell is this?
Co to... Co to kurwa jest? Czyli białe gałęzie, jakieś białe... Co to białe gałęzie? Ja się boję, że ta dupa jego, ta cała... Nie wiem, jak ona się wabiła. Zatrzymam telefon, mam telefon?
A mam zasięg? Nie mam. Ta cała Jess, to ona jest tą wiedźmą całą. I ona w tym lesie rozdaje karty, wiecie? No. I znów deal do Jess. Ale czemu to jest wszystko porysowane, jakby... A szukaj.
Seek!
Chociaż... Nie. Gdzie ty jesteś, Bullet, w ogóle? Cały czas nie widzę.
Nothing, eh?
Nic nie ma, dobra. Słuchaj, słuchaj Bullet. On... Kurwa, wezmę na chwilę tą kamerę, bo ona mi się do czegoś musi jeszcze przydać. Jebać kasety. On ją zmienił i ona coś dziwnego mi pokazuje, kurwa. Widzicie? Takie... I to tylko na niektórych miejscach wybranych tu. I co mam, kurwa, z tym zrobić? Pojebane się boję, że coś zobaczę strasznego. Tu na przykład. Tu widzicie? Jest kurwa coś. I to tylko w niektórych miejscach jest. Tu też jest coś. Widzę. Aha, to nam wskazuje drogę do drzewa. No zajebiście. Ale się boję, kurwa. Bo tu coś jest. Nie skacz. No ładnie. Myślałem, że psa zrzuciłem. Jesteśmy. Teraz pierwszy raz naprawdę boję się w kurwę. Nie trochę, tylko boję się w kurwę. Bo ja się boję, że to są jakieś duchy. Słyszycie? O gnój, tu coś leży. Leży coś na ziemi, widzicie? Zwłoki? Zwłoki, pies? Baseball? Patrz, baseball. O kurwa, no. Pojebawszy. Tam widzę jeszcze jeden znak jakiś, wiesz?
What the hell?
Czekaj, czekaj, czekaj. Zastanów się dobrze, kurwa, Szymek, co ty robisz? Bo tu mi nikt nie pomoże. Co to kur... O chuj, jakieś upiory. Dobra, teraz czekaj. Jest znak jeden. Ja widzę tam znak... Nóż? Znak prosto, dobra, idziemy prosto. Ja pierdolę, to idę, no. O kurwa, serce zaczęło mi pukać, inaczej coś mi się pojawiło przed twarzą. Jakiś jumpscare będzie. Nie, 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 nie. Ja nie wiem, co mam zrobić ze sobą, kurwa. Pies się wkurwia. O, ale ja jestem panikarz. Do... O, o, tu jest gościu jakiś. O kurwa, to był gościu jakiś. Jakiś tęgi pojeb, kurwa.
Czekaj, bo bije mi serce. Oho, jest, jest. Chodź, nie, nie, nie szczekaj tylko na nich. Mergani, nachylisz mi się? Ale pojebana akcja. Gnój w chuj, nie? Ja nic nie widzę, jakieś typy za mną są wszędzie. Proszę, nachyl mi, dziękuję. Chodź, Bullet, chodź, chodź, chodź. Dobra, dziękuję. O kurwa, gościu. Dobra, ominięty. O kurwa, dwóch gościów. Jak ja mam ich obejść? Ja nie wiem, jak blisko mogę się zbliżyć do nich. Cicho, Bullet. Dobra, omine, om, ominięty. Jezu, Bullet, proszę, nie. Chodź, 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 chodź. Chodź, bo trzeba się... Do Elis idziemy, do drzewa Elis, bo to jest dla mnie drzewo Elis. Ole gnój. Kurwa, gdzie ty patrzysz? Kurwa, ty szczekasz już na... Na wszystko szczekasz!
It's okay, Bullet. It's okay.
Cześć, co to jest? Widzę, widzę, widzę. Już ci ratuję, piesku. Dobra.
Yeah, don't tell me you're afraid of those little things.
Boję się wszystkiego, co może mnie zajebać. Dobra, spogląd... Ole jaja. Pojebane. Wyobrażacie sobie być w takim, w takim lesie, w takiej akcji? Przecież ja bym się sam zajebał. O. Gdzie? Cii. Jest gnój, słyszycie? Z lewej i z prawej strony. Tylko to drzewa się tak ruszają? Albo te kulki jebane. Dobra, idziemy do tego drzewa, chodź.
Now stop.
O, o, o. A teraz stop, dobra.
Turn left, Ellis.
W lewo.
Yeah, that's it.
Dobra, idę. O, jest gościu.
Now walk forward.
Idę, idę.
Turn to the right. Good, Ellis. Slightly to the left. What's the problem, Ellis? Just go.
Idę, idę.
Slightly to the left.
Jeszcze w lewo, dobrze.
You want to make me angry?
Idę w lewo, idę, idę, nie krzycz na mnie.
Slightly to the left. Slightly to the left. What are you doing? Just go forward.
Idę.
Do you really want to mess with me, Ellis? Don't you remember what's at stake here?
Stoję w miejscu, nic ci nie robię, gościu.
Kid, why don't you remind him?
Nie ruszam się, gościu.
You hear that, Ellis?
Słyszałem.
Hey, sicko, I want to talk.
Dobra, chuj. Nie chcesz nagrać, to się pierdol. Idę do tego. Gdzie jest jakiś typ? Bo słyszę, takie, jak jest uderzenie, uderzenie serducha, to on gdzieś tu jest. Ale pojebane, że to kamera ich widzi. A ona ich widziała zawsze, czy w momencie, kiedy on ją popsuł? O kurwa. I on tam stoi, jak ja mam go minąć? Uuu, nie, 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 nie! Ja wiem, że on tam jest, wiem, wiem. W ogóle pies ich widzi szybciej niż ja. W lewo idziemy, chodź, chodź w lewo, chodź. Nie krzycz, nie krzycz na niego. Chodź, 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 chodź. Dojdziemy do tego, że... Kurwa, nie krzycz. Bo jak ty się pies denerwujesz, to się denerwuje razy trzy. Ja pierdolę, kurwa. A on tu stoi, kurwa. No to ciekawe, jak ja mam cię minąć, gościu. On coś mówił bardziej w lewo. To tu w domu? Nie, to w... No ładnie. Słyszycie ten dźwięk? No fajnie. Ciekawe, jak ja mam tam podejść. No pospinany jak takie gówno. Co to jest, kurwa? Boję się do tego podejść, widzicie? Się mi rozmazuje, zbluruje mi się to gówno. Co to jest, kurwa? Pod? Gdzie? Gdzie szczekasz? Gdzie, gdzie, gdzie? Kurwa, nie widzę cię za bardzo, wiesz? Piesek, czekaj. Yy, szczekasz w... Tam, tak? Tu jest jakiś pan? Dobrze, dobry piesek. Tam był pan, tak? Co to kurwa jest? Dobra, idziemy. Spokojnie. Gdzie szczekasz? Dobra, stoję, stoję. Z lewej strony jest pan? Czy za nami jest pan? Nie widzę. Idziemy. Ale pojebane. Co koleś kurwa miał w głowie, wymyślając taki tytuł? Ja nie wiem, jak ludzie nagrywają horrory i nie przeklinają. Jacyś psychopaci muszą być. To jest to drzewo? Nie. To jest drzewo za tym drzewem. O, jest drzewo matka. I tu się wszystko zaczyna. No, pierdoli mnie albo zabije mnie. Chodź, chodź, chodź. No, drzewo się do mnie odzywa jakimś swoim dźwiękiem.
Almost there, Ellis.
No.
All you need is a few twigs.
Jakich gałązek? Zabrać gałązki. Nie krzycz, proszę cię. Na co krzyczysz? Kilka gałązek? Jezu, usiadł przy tym drzewem. Kilka gałązek z tego drzewka, tak? Okej. Ale będzie krzyczało to drzewo pewnie.
Can't believe I'm doing this.
Yeah. One.
O, i czarno krew leci z drzewa. Gościu, ty mnie wjebałeś. To na bank jestem przeklęty.
What the? Hey, Psycho, what the hell is this? This thing bleeds.
Ale to krwawi.
Now look around. Do you see it? What?
Gówno widzę.
The trail, do you see it?
Szlak, kurwa?
I, uh, I think so.
Widzę, no. Tu.
Follow it.
Poczekaj, kurwa, osioł. Ja nie wierzę w tego gościa, co on... Dobra, ale... Słuchaj, Bullet, błagam cię, chodź za mną i nie odpierdalaj.
Heel.
Idziemy. Patrzymy się pod nogi i idziemy szlakiem, który pan narysował, dobrze? Pan psychopata, który mnie wykorzystał do zerwania jakichś jebanych gałązek i pewnie jestem przeklęty w chuj. Dobra, ale fajnie sobie to wymyślił. Fajnie sobie gościu to wymyślił. Cio, cio, cio. Dzieje się coś. Coś, o czym, o czym psychopata mnie nie poinformował. Dobra, jest szlak dalej. Widzę, widzę. Boję się, że te goście tu są. O, ja pierdolę, co to taki dźwięk wydaje? Proszę cię, nie zabijajcie mnie. Już, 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 momencik. To jest tak, od, szla od szlaku, chodź, chodź. Później trzeba iść. Ja pierdolę. Kurwa! Pojebało cię?
It... Did it miss? Oh, what's wrong, Ellis? Your mind playing tricks on
Jak umysł płata mi figle? Gościu, ty przede mną wyrósł, kurwa. Pojebany debilu. Ktoś do mnie strzelał. Poczekaj chwilę. Jak ja mogę, kurwa, ominąć? O kurwa, on tu stoi, jest wielki chuj jebany. Ciii. Teraz z lewej strony mnie dopadnie drugi. Kurwa, postrzeliło mnie. O kurwa, typ przebiegł. Nie, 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 ja na... Teraz kurwa, w lewo czy w prawo? Która jest... Dobra, chuj, mam w piździe. To, co jest w kamerze, jest prawdziwe. To, co jest poza nią, jest... Jezu, pies, na co ty szczekasz tak cały czas? Dobra, uwaga, rozglądam się. Szczekałeś w którą stronę? Dobra, idziemy, idziemy szlakiem, który pan narysował. W sumie ta, ten postrzał mnie uratował przed morderstwem. Więc zwierz nie zabił, czy co to jest. Tak skupiłem na szlaku, a...
O, serduszko bije w rytmie uga buga. Więc coś tu jest. Jest typek, no. Jest z, z prawej strony. Pies, nawarz mu, nawtykaj mu tych wszystkich swoich. Ja pierdolę, widzicie ten murek? To zaraz znowu będę w świecie wojny. Gdzie, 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 gdzie patrzysz? Gdzie widzisz pana? O, nie widzisz pana. No to ładnie. Jak nie widzisz pana, to idziemy. Gdzie jest pan? Gdzie, gdzie? Przed nami stoi? Czy z lewej strony? Z lewej. Dobrze, patrzę. Jest pan. Dobry piesek. O, o, o. Gdzie jest pan? Gdzie, gdzie, gdzie? Pokaż. Pokaż. Gdzie jest pan? Nie ma pana? Nie ma pana. Dobrze, idziemy. Nie ma pana, nie ma pana.
Two blind mice, two blind mice, fine for some fun, fine for some fun. They made up their minds and set out to roam. Said it would be dull to remain at the home.
O co ci gościu chodzi?
And into the forest at night they would go to meet their woe. Two blind mice, two blind mice, see how they run.
Nie denerwuj mnie, bo nie wiem, czy ja mam biec, czy co mam robić, bo ja nie wiem. Mam ci gałązki przynieść.
Running away from the devil's wife who cut off the tail
Kurwa! Gdzie? Gdzie? Jaka żona diabła? O czym ty kurwa gościu gadasz?
in your life.
Pojebany jesteś?
Two blind mice.
Widzę, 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 misiu. Dobry piesek, chodź. Idziemy, idziemy, idziemy. Pierdol go, pierdol go, pierdol go. Żona diabła, kurwa. Bo ja nie wiem, kurwa, z kim się spotykać. Nie widzę, gdzie on jest, nie widzę. O, tu blisko, ojojoj. Dobry piesek. I teraz tak, tu, gdzie? Gdzie przed nami? Co to jest za krzyż? Gdzie piesek patrzy? Pan z lewej strony jest gdzieś? Spokojnie, szukamy. Gdzie ja, kurwa jestem? Ja nie wiem, gdzie ty patrzysz. Przed nas? Tu gdzie mam iść jest pan? Co to kurwa jest? O Jezu, piesek, gdzie jesteś? Tam jest pan, tak? Tam jest pan, niedobry? To idziemy w dół. Dobra, nie ruszam się, nie ruszam się, nie ruszam się. Nie wiem, co to było. Był strzał i słyszałem, że drzewo leci. Boję się odwrócić. Jest pan, dobrze, dobry piesek. My musimy iść tu. Dobry piesek, świetny piesek. Gdzie jest pan znowu? Pokaż.
Jeszcze tamten niedobry pan ci przeszkadza, dokucza ci? Chodź. O, znowu, no, to z lewej, z prawej, przed nami. Za nami. Aha. Ale on dokucza. No, idziemy. Dobra, stoimy, stoimy, tak. I szukamy. Gdzie jest pan? Gdzie ci dokucza pan? Pokaż. Kurwa, gorzej jakbym się odwrócił, on by za mną biegł. To bym chyba zesrał się w spodnie. Ja nie wiem, gdzie ty szczekasz, bo idziesz w lewo i w prawo i szczekasz. Dobra, idziemy, ale tu, tu nie ma pana. Patrz, nie ma. Kurwa, szczekasz, a ja się boję przez ciebie. Bo ja go w kamerze nie widzę. Gdzie widzisz pana? Proszę pokaż. Tam pan, tak? Bo tam patrzysz. Tak, cały czas tam patrzysz. Ja muszę iść tu. Dużo udało nam się przejść za jednym razem. Świetnie. Do, dobra robota, piesku. Trzymajmy się drogi. Kurwa, za cicho jest. Dobra, koniec śladów. Zajebiście, koniec śladów. No.
The tracks end here.
Dzwonimy do Luja.
Shut it, psycho.
No, to nieźle, nieźle ci pomógł. Shut up, psycho. Tam się w ogóle... Widzicie, że tam się coś pali? Ja mam takie... Pół na pół wiksy z tym lasem. Z tym lasem, sorry, z tą wizją z wojną. Fajnie, że ich widać w ogóle na czerwono. To jest, to jest jakiś plusik. Słuchajcie, pies nie... Nie piszczy. Wącha. Szuka czegoś. Dobrze, szukaj. Tak? Piesku. Ja cię nie widzę w tym, w tym, w tym, w tym ciemku. Ale dobrze, że znalazłeś coś. Jest, dobra, dobrze idziemy. Widzę cię.
Oh.
Uff. Kurwa mać, pojebane rzeczy.
I found the stag. It's dead.
You don't say. That's probably because I killed it. Now take its skin.
What?
The skin, peel it off, take it. Or would you rather I take some off the boy?
No ładnie.
Good, good. Almost there, Ellis.
What now? What?
The symbol. I want you to make one. You have the twigs. You have the skin. All that is left is to use them. So hurry up.
Uh, fine. Have it your way.
Jak symbol? Nie, czekaj, czekaj.
Nutcase.
Przecież pies się tego bał zawsze. A może on robił symbole z tych gałązek? Ja mu je niszczyłem?
Satisfied?
I...
Not quite. There is one more thing. Now, this one's easy. You've done it before. But first, let the mutt sniff the symbol. He'll take you right where you need to go.
How? The only scent he'll get is my own.
Just do it.
Kurwa mać, ale pojebane. Czekaj, Bullet, będziesz musiał to wąchnąć. Bo chyba panu popsuliśmy te symbole.
Bullet!
I nastał wszędzie mrok, wiesz? To chyba jest nasza wina.
Bullet, buddy. Wait. You're not afraid of it?
Did you really think slapping some twigs together would be enough? It's not ready yet.
Czekaj, czekaj, stój, stój, Bullet. Stój, misiu. Mamy zasięg. Poczekaj.
Just one bar. This could be my last chance.
The number you have dialed is currently unavailable. Please leave a message after the beep.
<sighs> Figures. Listen, that thing I was trying to tell you, I, you were right. I don't have the right to drag you down with me. I just need to tell you this. You might not get another chance. So, whatever happens, I want you to know what we had was the best thing that ever happened to me. And I'm sorry I screwed it up. I wish I could fix it. I wish we could go back to the way things were. I wish I was good enough. I love you, Jess. I always will. Goodbye.
No to niezłą wiadomość zostawiłeś dla Jess. Też ją trochę zaczynam kochać, dzięki tobie. Lecimy, Bullet, z tym. Patrzcie, to tam jest samochód, widzicie? Jest chyba samochód na prawo, nie? Kabina od auta.
O, ale wystartował. No kurwa, jak nic jelcz. Jestem, jestem, spokojnie, piesek. Musimy to jakoś poświęcić. Pojebane, ale jak? No. Uff, dobrze. Do Jelcza idziemy? Tak?
Aren't you curious what's in there?
Nie.
You know what you have to do to find out.
A pierdolę, kurwa, serio?
Go on, boy. Check it out.
Dobra, Bullet, sprawdź to. Ja jebie. Kurwa! Co tam jest? Przestraszyłeś się, Bullet? Nie wejdę tam. Kurwa, nie wejdę tam, gościu. Bullet nasrał w spodnie. A Bullet taki nie jest.
I have to do something. Come in. I need to ask you something. Hey, are you there?
Fajny psychol, kurwa. Ja... To na ciebie to krzyczało, Bullet, nie? Nic się nie stało, chodź.
It's all right, buddy. It's all right. I'm sorry I made you do that.
Dobra, czekaj. Bullet zaczął znów chyba działać. Mam iść? A, ta, a tamta dziura? Bullet? A tamta dziura co? Kurwa, boję się, że coś zjebałem. Ej, nie, nie zjebałem, bo się gra zapisała.
Tell me, Ellis, how does it feel to rely on someone who killed your friend? And who do you despise more, me or yourself, for being so powerless?
Gdzie kurwa jestem?
Now keep talking. Before this is over, I'll make you pay for what you did.
I used to hate myself. I despised how weak I was. I tried to fight it. I kicked and scratched and bit, but it's all useless. Don't move.
What? Again?
Just stand still, Ellis. Crouch.
Kucnij! Proszę, proszę, proszę! Mergula, kucnij, bo on mi każe kucnąć. Coś się stanie tu, kurwa.
Ellis. So you choose to ignore me.
To twój.
Fine, so be it. The boy will suffer the consequences. You see, Ellis, you had a choice. You could just do You were told, but you kicked, scratched, bit.
Przecież kurwa kucnęłem, ty cwelu jebany!
Some things are just too big to be defied. We are like birds caught in barbed wire.
Czyli przytrzymaj kucnięte?
Struggle, the deeper the spikes go. The only way to end your suffering is to surrender.
So your only solution was to just give up?
Pierdol to, nie słuchaj go.
Co?
Pierdol go, nie słuchaj go.
Beyond what I once was.
On mnie straszy w chuj.
Nie kłócaj, on ci chuja zrobi, pa.
A jakby na przykład... Ja w ogóle nie wlazłem do tego jednego drzewa, stary, tak się bałem.
Masz, wchodź wszędzie. Bo ty nigdy tej gry nie skończysz.
Nie, on mi pies szedł dalej. Jak psa pogłaskałem, pies nasrał pod siebie, jak wszedł w to drzewo. Wiesz, że... A tam jakiś głos. Mówię, no, ja, ja mam wejść w to drzewo. A tam jeszcze trzeba było kucać.
Kucanie jebane.
Bo ja nie mam kucania na kółko. Ale mam pierdzenie za to na kółko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.